Tata sama maska
Proszę się przywitać z zarządem.
Schodzić?
Waldzio, powiedz, co my możemy tu znaleźć.
Co?
Co my możemy tu znaleźć?
Ja liczę na pierwszą wojnę.
Pierwszą wojnę?
Tak, no to jednak się dziesięć tysięcy ludzi poddało, także może akurat coś jeszcze zostało po tych.
Na razie nic się nie udało znaleźć.
Nie, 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 nie. Jeszcze nie. Jeden guzik pruski, ale to akurat pruski. Ale ja myślę, mam nadzieję na coś carskiego.
A nic, to to jakaś blaszka. Takie o, ale zaraz pokażę Ci ciekawe, bo mam. Już pokazuję i objaśniam. Wydaje mi się, że to jest blaszka z drzwi, bo jest nazwisko, chyba ulica i Willenberg.
O.
R, Q, C i urwane.
Mhm.
Schloss to pewnie ulica zamkowa i Willenberg pod spodem.
Mhm.
Niestety drugiej półeczki się nie udało trafić.
Z drugiej?
Czyste. No i tutaj przytwierdzone było gdzieś.
Mhm, tabliczka na drzwiach, nie?
Chyba na drzwi, no. Tak mi się wydaje.
Pięknie.
Fajne, nie?
Nie brak łopaty z tym. Chodź, Radek, zdjęcie zrobisz.
Okej.
To nita. Aczkolwiek to może być od czegoś. Dobra. Nie wiem od czego. Mam tu nawet jakieś te namioty, nie namioty, plandeki. Coś takiego.
Znalezione, nie kradzione.
Znalezisko. A jest ta chwalta.
O kurde. I nie ma.
Czekaj.
Albo w dołku jeszcze jest.
Ty, no ja nic nie. Nie, nie tego.
Nie ma.
Nie ma.
Co?
Drugi.
Lokalizować go?
Tak.
To zaraz tu wyślę zdjęcie.
No to zajebista rzecz.
Były jeszcze mniejsze nominały, była chyba trzydziestka, nie?
Pieniądze.
Jeszcze jakaś moneta.
Wreszcie, w końcu, teraz już wiemy jaki sygnał.
Ty, to karbaum to możesz poszukać, jak pewnie w fabryce płacili tym, żeby potem sobie
Yy, no właśnie, właśnie, a ty, ty, ty kurczę, nie ma żadnych informacji, ty, no szukałem w internecie tak ciężko, nie?
trzeba by poczytać. Nie ma?
Ciężko znaleźć coś na ten temat.
Albo jakiś folwark wielki i w folwarku mógł płacić takimi żetonami.
No bo tutaj był ten budynek, co przejeżdżaliśmy, co nie?
No.
Bo to jakby taki żeton, nie?
Yy, tak, to jest pieniądz zastępczy z tego, co wyczytałem w internecie, nie?
Tak, tak. To tym płacili i potem można było sobie czy w karczmie, czy w sklepie.
Nie.
Kawałek blaszki. I tak to właśnie jest.
A ty ich przy...
Coś takiego Wy- wygląda jak carska, carski guzik, co nie? Bo takie listki są w koło. I coś na nie pisze, ale... Co masz?
Ładny guzik.
Pieniądz?
Guzicek.
Ale jaki wygląda.
Tak.
O.
Jeszcze? Strykasz?
I to nie na jeden będzie.
Jacek bierze trzydzieści procent.
Tak jest, to trzeba grubo na dziurę.
Mam jeszcze dwa grosze.
Zrzutka, zrzutka kropka p l. To w, nie w tył, tylko w bok B M ki zajebał wtedy.
No w bok, w bok.
To ja wtedy byłem.
Byłem w tych poboczach. No. <laughs> Powiem, byś miał więcej widzów niż, niż te korwety.
To i co, i w lesie jest kawałek, tak? Możemy.
O, jeszcze dzisiaj przegląd kółek zrobić.
To coś to?
Medalik.
Nie. Nie medalik, ale jakaś taka nabijeczka.
Co też masz coś? Mam trzy takie duże kartony, kurde, dwie ramy. Ale ciężkie, ja pierdzielę.
Medalik.
Nie.
Nie?
Ty, tu napis jest jakiś. To nie wiem, czy to nie jest od tych, od jakichś dżinsów, czy od czegoś.
Nie jest jeszcze. A.
Bo to współczesne badziewie. Coś tam napisane, ale ja ślepy to nie przeczytam.
Złapałem jej rój na takim chłopie dziesięć metrów po sosnę wszedłem.
Wydaje, że to jakiś od ciuchów.
O, ta brzoza, może no można być troszkę bliżej, nie? Na samym czubku byli. Wlazłem, chciałem gałąź spadły, one tam spadły. One w locie zaraz wiesz, tego, ale na miejscu się siadli, złapałem ten rój, to mi tam
Wiecie co, może podejdziemy chociaż na tamte działki, zobaczymy, jak tam to wygląda.